Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku z Red Dead Online, a w dzisiejszym filmie będę robił na maksa wszystkie rozbudowy w moim obozowisku, ale żeby móc to zrobić, muszę najpierw mieć wystarczająco na to pieniędzy. A aby mieć wystarczająco na to pieniędzy, muszę sprzedać moje kolekcje kart kolekcjonerskich, które zebrałem. Wiecie, cztery kolekcje, mam, to jest naprawdę dużo kasy. Wczoraj sprzedałem kolekcję rzadkich alkoholi plus pamiątek rodzinnych, a dzisiaj sprzedam cztery kolekcje kart kolekcjonerskich. Jeszcze e, przed tym, jak to sprzedam, zobaczymy, który mam level, bo mi na pewno urośnie. Mam sześćdziesiąty ósmy. No, tak jestem przed połówką, bardziej przy początku. No, to sprzedajemy to. Mam tysiąc czterysta dolarów. Zobaczymy, ile będzie za chwilę. Pierw zestaw kart Tarota kielichy. No to sprzedajemy dwieście czterdzieści dolarów. Następny zestaw kart Tarota monety dwieście osiemdziesiąt siedem dolarów sprzedajemy. Zestaw kart Tarota miecze dwieście osiemdziesiąt sześć dolarów sprzedajemy. Plus y, zestaw kart Tarota buławy dwieście trzydzieści dziewięć dolarów. Sprzedane. I mam dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem dolarów w tym momencie. Zobaczymy sobie teraz, który to jest level. sześćdziesiąty dziewiąty. Widzicie, urósł mi level drugi i to jeszcze do połowy. No, to jest już na tyle w tej scenie. Zaraz widzimy się, jak będę już ulepszał moje obozowisko. A więc ja jestem już w moim obozowisku. Mm, tak ono wygląda na ten moment. I będziemy sobie wykop-, wykupywali wszystko, co jest dostępne. Jak możecie zauważyć, mój namiot jest takim najsłabszym namiotem, ale w wersji kolekcjonerskiej, czyli to jest chyba już najdroższy z wystroi. Robimy zaopatrzenie obozowiska. Mm. Poczekamy. I tak, wystrój już zrobiony jest kolekcjoner. No to tutaj nic nie będziemy zmieniać. Namiot. Tu będą duże zmiany, no bo mam śpiwór, najtańszy możliwy namiot. A będziemy kupowali najdroższy ze wszystkich namiotów, czyli ten za siedemset dolarów. O taki w wersji kolekcjonera. Jutro pokażę Wam, jak wyglądają wszystkie największe namioty w różnych wystrojach. Po prostu to będzie jutrzejszy odcinek. Norma- kosztuje to albo dwadzieścia osiem sztabek złota, możemy za to zapłacić, albo siedemset dolarów. Ja kupię to za siedemset dolarów. Uzupełnia Twoje rdzenie do siedemdziesięciu pięciu procent, gdy rozpoczynasz grę swobodną. Twoje rdzenie regenerują się o sto siedemdziesiąt pięć procent szybciej, gdy odpoczywasz w obozie. No to to się przyda na pewno. Kupujemy.
Bah. I mamy kupiony najlepszy namiot. Creep skomentował to, że lepiej się wyśpisz. Zostało mi jeszcze tysiąc siedemset dolarów, ale powinno mi starczyć. Flaga. Flaga chyba nie, nie wiem, czy jest potrzebna. pięćdziesiąt dolarów, na razie nie będę marnował. A więc teraz tak, tu będą ważne rzeczy. Garnek do duszenia już mam zakupiony. Stanowisko rzeźnika też. Wóz dostawczy, no to to jest do misji. Ale na pewno kupujemy ognisko z wyposażeniem za pięćset dolarów, gdyż jest to też rozbudowa naszego obozu. Kupujemy. Zostało mi już tysiąc dwieście sześćdziesiąt dolarów. O! Zdobyłem trofeum Domator. Bardzo się cieszę z trofeum. Lecimy z kolejną rzeczą, jaka jest do kupienia. Schowek na broń. Strasznie szkoda mi tych pieniędzy wydawać. Tak, pięćset siedemdziesiąt pięć dolarów to kosztuje. Ale niestety, jak robię taki odcinek, muszę to kupić. A więc kupujemy schowek na broń. I teraz brakło mi na punkt szybkiej podróży, ale kupimy to spokojnie jeszcze w dzisiejszym odcineczku. Po prostu tylko po cięciu. Na razie ja kupię jeszcze, e, pieska już mam. E, to jest taka rasa, ale teraz będziemy jeszcze kupować ubranie dla Cripsa jakieś. Możemy mu kupić, tu są zablokowane. O, jakiś może zamożny podróżnik. Mm. Przetrwanie, łowca nagród, kolekcjoner. Mi się wydaje, że to handlarz jest takie dla niego pasujące. Bądź, e, bądź zamożny podróżnik jeden. To albo to. Ale myślę, że kupimy mu handlarz. Kupujemy. Dobra. No to teraz robimy cięcie i po cięciu dokupię resztę rzeczy. Jestem już z zarobionymi pieniędzmi, aby móc do samego końca, e, po prostu wykupić wyposażenie mojego obozu. Wchodzę sobie już tutaj, e, nie, nie wystrój, tylko w wyposażenie i kupuję jeszcze punkt szybkiej podróży. On normalnie jeszcze można go kupić za dwadzieścia osiem sztabek złota bądź siedemset dolarów. Ja go kupuję za siedemset dolarów. O, kupiony.
No, wóz dostawczy jeszcze został, ale to nie jest jak gdyby wyposażenie. Psa mamy, namiot najlepszy. A więc teraz pozostaje mi tylko pokazać Wam, jak to się wszystko prezentuje mniej więcej, yy, i będę już kończył ten odcinek. A więc tak, tu mamy stanowisko rzeźnika. Mm, tu są jakieś inne wystroje, dekoracje. Tu jest e, ognisko z wyposażeniem i ono jeszcze nie dość, że zapewnia dodatkowe miejsce do siedzenia w obozie, to szybciej możemy wytwarzać różne jedzenia. Możemy na przykład zwykła zwierzyna gruba upiec i zobaczycie, jak to szybko idzie. O! Idzie o wiele szybciej e, niż szło to przed tym, jak nie miałem tego e, wyposażenia do ogniska. Możemy sobie tutaj również siadać. Zobaczcie na wszystkich tych miejscach, które kupiłem. Ognisko jest większe. Następna rzecz z mojego wyposażenia to jest garnek do duszenia. Tutaj mamy różne receptury. Mogę sobie zrobić potrawkę najlepszej jakości z trzy razy mięsa zwierzyny grubej. Bierzemy ją i można sobie to jeść. Pokażę wam, mogę to nawet wypić. Też również usiąść przy stoliku, ale tego już wam nie będę pokazywał, jak się na nim siada, bo to wiadomo jak. Tu jest namiot, ale na namiotach skupię się na jutrzejszym odcinku. Po prostu Wam wtedy pokażę dokładnie z środka w ten sposób, jak wyglądają wszystkie najlepsze namioty, które mam po prostu wystroje zakupione. Następną rzeczą, którą mamy... Aha, jeszcze kupiłem na dzisiejszym odcinku za pięćset siedemdziesiąt pięć dolarów schowek na broń, o tutaj. Wchodzimy sobie w niego i w nim możemy zostawiać broń. Zostawiłem sobie rewolwer Kaletman oraz strzelbę tłokową, bo są to bardzo słabe bronie i nie trzeba ich nosić przy sobie ani na koniu, bo tylko zawadzają. Kolejna rzecz, którą właśnie teraz po cięciu kupiliśmy, to jest punkt szybkiej podróży. Wchodzimy w niego i możemy się przetransportować do dowolnego miejsca na mapie, oczywiście za opłatami, takimi samymi jak są w innych miastach. To jest flaga, którą możemy sobie opuścić, ale wtedy nasz obóz nie będzie chroniony i inni gracze będą mogli sobie wszystko zniszczyć. Następnie są już tutaj tylko e, no, takie słupki do przywiązywania koni. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję, zasubskrybować kanał. E, e, no, to samo powiedziałem, <laughs> trochę śmiesznie. O, jeszcze zostawcie łapkę w górę. I to jest już na tyle. Cześć!